Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, a to jest sto szósty odcinek Ekspresu Frankowiczów. Dzisiaj mamy niedzielę dwudziestego listopada, do końca roku zostało czterdzieści jeden dni, a słońce dzisiaj zajdzie o piętnastej czterdzieści cztery. Ze mną jest oczywiście zadziwiony Kamil Chwiedosik, pewnie dziwi się, skąd ja to wszystko wiem.
Nie no, Zbyszku, powiem, chyba że masz dostęp do internetu, to tylko to tłumaczę. Dzień dobry.
To chyba w, chyba w głowie. Drodzy Państwo, tradycyjnie zapraszam do obejrzenia fragmentu programu Wygrani Frankowicze.
No oczywiście oszustwo banku, tak, oczywiście olbrzymie raty kredytowe, które wzrosły kilkakrotnie, nieuczciwość banku to jest jeden z powodów, tak. szesnaście lat. To jest szesnaście lat z mojego życia, tak? Gdzie byłam ja, dzieci, mąż i z tyłu pan Franek.
A co jeszcze przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku? Jak zamienić irytację w ulgę od kredytu? Bardzo długo udawaliśmy, że radzimy sobie z trudną sytuacją, że nic nas nie zabije. Ale to nie była prawda. Ten kredyt zabijał nas każdego dnia. Gwarancje numer jeden w Polsce dla frankowiczów w pakietach Ż B K Protect. Mobilizacja do działania, ulga i satysfakcja z pozwania banku. Ponad sześćset członków społeczności Życie Bez Kredytu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przestało płacić raty kredytu. Kolejny webinar już za nami. Mobilizacja do działania, przekuj irytację w motywację i szczęście. Dla dzieci i ich spokoju warto było pozwać bank i wygrać. Poruszająca i szczera rozmowa o wpływie kredytu na życie i prawomocnym wyroku. Kolejna lista banków, które przegrały z frankowiczami. mBank, Polbank. Najnowszy odcinek programu Katarzyny Urbańskiej Okiem byłej frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. Jak zamienić irytację w ulgę od kredytu? Są już pierwsze badania ze specjalistycznego badania skutki społeczne kredytów frankowych. Trochę przerażające, szczerze mówiąc, no bo osiemdziesiąt sześć procent frankowiczów doświadczyło pogorszenia sytuacji materialnej, a czterdzieści dwa procent pogorszyły się relacje z mężem, żoną, partnerem, partnerką.
Tak, y, oczywiście, no jakby tego nie zmienimy, tak? I to jest oczywiście y, trudna sytuacja, za to powinny odpowiadać banki, zresztą to się dzieje w sądach.
Natomiast są również pozostałe dane, które wynikają z tego badania i analiza generalnie wskazuje, że samo pozwanie banku już zdecydowanie poprawia te relacje, a w szczególności kiedy mamy zabezpieczenie roszczenia. Wobec tego z jednej strony masz rację, że są to trudne do nawet czytania dane, bo te dane są wręcz wskazują na ogromny wpływ na nie tylko życie samych frankowiczów, też i relacje w rodzinie, z dziećmi. No tutaj mamy mnóstwo również uzupełniających, powiedzmy, do tych badań wywiadów z frankowiczami, którzy wskazują na to, jak to było w sytuacji, kiedy jeszcze mieli ten kredyt, a jak to jest dzisiaj. Także ja powiem, powiem tak, ja jestem z natury optymistą i e, staram się poniekąd spojrzeć na te bardzo smutne badania, wyniki badań w taki sposób, że jednak to, czym my się zajmujemy, czyli od siedmiu lat pomagamy członkom społeczności Życia Bez Kredytu wyrwać się od tego kredytu, faktycznie i realnie z tego, co widać z tych badań, prowadzi do uwolnienia się emocjonalnego od tego kredytu, nie mówiąc już oczywiście w ogóle od fizycznego wykreślenia banku z hipoteki i odzyskania spokoju z uwagi na to, że ten kredyt po prostu zostaje wyzerowany dzięki stwierdzeniu nieważności na zasadzie teorii dwóch kondykcji, więc tak jak powiedziałem, jest to przykra obserwacja, jeżeli czyta się to, co frankowicze mówią i piszą o, o swoim kredycie, czy o tym, w jaki sposób dotknęła ich ta sytuacja tego nieuczciwego, toksycznego produktu, ale z drugiej strony cieszę się bardzo i mam nadzieję, że coraz więcej członków społeczności Życia Bez Kredytu, tak jak Kasia chociażby, jak i wszyscy inni, których tutaj dobrze znamy, bo wielokrotnie mówili o swojej historii, sytuacji, czy w Wygranych Frankowiczach, czy w O B F-ie też u Kasi, że oni wszyscy zmienili swoje życie i myślę, że to jest nasza właśnie główna misja, czyli prowadzić do tego, że dzięki życiu bez kredytu oni będą mieli po prostu normalne życie, a nie takie, które zostało niestety, ale narzucone im przez bank.
No, pozwanie banku powoduje przede wszystkim odrobinę spokoju na początku przynajmniej.
Mhm.
To jest ten pierwszy krok, ale też cała rodzina wraca do, do normalnego funkcjonowania.
Bardzo się cieszę i tak jak powiedziałem, optymistycznie patrzmy na, na przyszłość. Jeszcze kilka tysięcy wyroków przed nami, ale jest już naprawdę bardzo dobrze.
I dlatego jest Ż B K Protect, gwarancja numer jeden w Polsce dla frankowiczów. Mobilizacja do działania, prawda, ulga i satysfakcja z pozwania banku. To przygotowaliśmy, przygotowaliście dla wszystkich frankowiczów. Są różnego rodzaju pakiety. Może byś opowiedział, o co chodzi.
Mhm. Wszystkie te pakiety i te oferty pomocy między innymi mają na celu również doprowadzenie do takiej sytuacji, że sam fakt pozwania banku nie będzie wiązał się z ryzykami czy też z negatywnymi emocjami. Wiedząc o tym, jak bardzo emocjonalnie w sposób negatywny podchodzą frankowicze do w ogóle relacji z bankiem, czyli bardzo często e, mówi się o tym, że nawet boją się spojrzeć do tej umowy, bo wiedzą, że jest to dla nich bardzo stresująca sytuacja, więc my też Chcemy trochę uwolnić tego, tych negatywnych emocji, a zamienić je wszystkie w ten eustres, czyli ten taki pozytywny stres, który daje mobilizację do działania i po to właśnie powstały te pakiety Ż B K Protect, aby w zależności od tego, jak bardzo stresuje danego frankowicza pozwanie banku, aby ten stres był naprawdę minimalny i aby móc pozostawić to wszystko w naszych rękach, a wszystkie ryzyka wynikające z potencjalnego oddalenia powództwa, czy w ogóle z procesu, my chcemy wziąć na siebie. Informa- informacje oczywiście jak zwykle na temat wszystkich tych ryzyk przekazujemy frankowiczom, ale dodatkowo w tym przypadku również mamy takie pakiety, które dają możliwość wyzerowania tego ryzyka finansowego. Oczywiście proszę nie równać, nie stawiać znaku równości tego z tym, że gwarantujemy wygraną, bo tak nie jest, tak nigdy nie będziemy robili ani mówili, ale przynajmniej dajemy możliwość wyeliminowania tych potencjalnych kosztów, które mogłyby wyniknąć w przypadku oddalenia, całkowitego oddalenia powództwa przez sąd.
Drodzy Państwo, ponad sześćset członków społeczności Życie Bez Kredytu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przestało płacić raty. No i to jest poradnik Frankowicza, czyli tu jest ekspert od Frankowiczów i od poradnika Frankowiczów. Jak to się, jak to się stało? sześćset to bardzo dużo. Koniec roku za czterdzieści jeden dni, przypominam.
Tak jest. No teraz sobie policzyłem, że raczej do tysiąca w tym roku nie dobijemy, ale co jest bardzo ważne i to, co mnie cieszy, że tak naprawdę na samym początku jeszcze tego roku trudno było się spodziewać, że aż tylu frankowiczów zostanie już realnie uwolnionych od tych rat, a przecież przewidywaliśmy, że one będą rosły. I co się generalnie wciąż dzieje, to znaczy te raty wciąż będą rosły, mimo no, dziesiątków już można powiedzieć materiałów, które przygotowaliśmy, wciąż frankowicze piszą do nas maile, że z jakiego powodu ich rata łączna, czyli tutaj w tym przypadku oczywiście jest, jest to efekt raty tej odsetkowej, dlaczego ona wzrosła, czy ja coś na ten temat wiem. Mimo że cały czas mówimy o tym, że do końca przyszłego roku należy spodziewać się cały, cały czas wzrostu raty odsetkowej, która będzie miała wpływ na wzrost całego zadłużenia, które miesięcznie trzeba wyłożyć do banku. Dlatego też jakby ten fakt, o czym powiedziałeś na początku, czyli tego, że członkowie społeczności Życia Bez Kredytu nie będą płacili już tych rat, czy dzięki zabezpieczeniu roszczenia, czy prawomocnym wyrokom, jest bardzo pokrzepiające i myślę, że w tym roku nie uda nam się zrobić tego tysiąca, ale jestem przekonany, że już w przyszłym roku, biorąc pod uwagę nowe sprawy z wnioskami o zabezpieczenie roszczenia, jak i też te sprawy, które zakończą się prawomocnymi wyrokami, na pewno przekroczymy tysiąc. To oznacza, że łącznie wśród wszystkich członków społeczności Życia Bez Kredytu ta liczba na pewno przekroczy już ponad tysiąc siedemset, tysiąc osiemset być może frankowiczów, którzy nie płacą rat, albo też dodatkowo ponad to, że nie płacą rat, nie mają już kredytu.
Rozumiem, że możecie czuć jakieś obawy przed pozwaniem banku. Zastanówcie się nad tym, co warte są te obawy w perspektywie tego, że możecie na zawsze się uwolnić od tego kredytu. I nawet jeżeli nie chodzi Wam o pieniądze, jeżeli nawet nie chcecie uzyskać żadnych pieniędzy z banku, to zapytajcie siebie sami, zapytajcie swoich rodzin, czy chcielibyście, aby wasze dorastające dzieci kiedyś musiały spłacać ten wasz kredyt. Myślę, że ta decyzja powinna wypłynąć z, jakby na podstawie jakichś rozmów, oczywiście rodzinnych, jakaś powinna być to decyzja przemyślana w większym gronie, ale tak naprawdę, powiem otwarcie i powiem to po raz kolejny, ja się dziwię temu, że frankowicze nie pozywają jeszcze bardziej grebialnie niż to się dzieje obecnie swojego banku, bo po prostu w największym skrócie to jest utrata szansy na normalne życie, a te życie naprawdę się zmienia. O tym będzie również książka, bo, o tym, bo ona będzie pokazywała to, co się dzieje po prawomocnym wyroku. Tak jak powiedziałem, jestem bardzo wdzięczny wszystkim członkom naszej społeczności za zaangażowanie się w przygotowanie materiału do tej książki, również do udzielania odpowiedzi w ankietach, ankiecie, którą prowadziła specjalistyczna Agencja Badania Opinii Publicznej na rzecz właśnie naszej książki i co najważniejsze, w styczniu chcemy rozpocząć dla klientów, członków społeczności Życia Bez Kredytu akcję wsparcia, nie tylko wsparcia prawnego, ale też wsparcia mentalnego, psychologicznego. Stworzymy dodatkową grupę w ramach prawomocnych pomocnych osób, które mogą spojrzeć na to od strony psychologicznej, czyli psychologów, aby w pewien sposób też nakierunkować na, na to, że warto poczekać, nawet jeżeli ktoś już złożył pozew i no, czeka na, czy to na zabezpieczenie roszczenia w pierwszej kolejności, czy później na wyrok, że warto jest no, poczekać troszkę dłużej nawet niż by się wydawało pierwotnie. I tutaj mówię w szczególności do osób, które mają już sprawę w sądzie powyżej trzech lat, czyli powyżej tej średniej, że tak naprawdę czym dłużej ta sprawa trwa, tym szybciej ona się skończy. Ja wiem, że być może powiecie łatwo mu mówić, ale tak naprawdę będzie. Ja pamiętam, mamy już za sobą sprawy, które się toczyły i cztery lata, i te osoby dzisiaj, mimo że sprawy się skończyły nie po dwóch, nie po trzech latach, a po czterech latach, są szczęśliwe i są przede wszystkim uwolnione od myślenia, co będzie w przyszłości. A z mojej perspektywy osoby, która rozmawia z nimi tydzień, miesiąc, pół roku czy rok po prawomocnym wyroku, widzę, jak zmienia ich się życie i to mnie, mówiąc otwarcie, najbardziej raduje.
I dlatego zostawiam wam z tymi, was z tymi moimi przemyśleniami. Dla tych, którzy nie pozwali banku, życzę, abyście się jednak zmotywowali, bo motywacja jest ważna. Tak jak się motywa- motywujecie z pójściem do lekarza, aby zrobić badania. Ja ostatnio za sobą mam właśnie też wyjście ze strefy komfortu, mimo że pracuję po trzynaście, czternaście, piętnaście godzin dziennie, to jednak znalazłem czas, żeby kompleksowo się przebadać tam, co trzeba próbować naprawić, a następnie znowu ze zdwojoną siłą wróciłem do tego, aby Wam pomagać. I tak samo pamiętajcie, że te osoby, które jeszcze czekają, że koniec końców i tak będziecie mieli prawomocny wyrok. Rozumiem, że możecie czuć się nieco, powiedzmy, no, zdenerwowani tą sytuacją, że inni już mają wyroki, a wy jeszcze nie, ale takie są sądy. Sądownictwo w Polsce i tak uważam, że jest przy ilości spraw założonych przez frankowiczów, bo pamiętajcie, że to już jest około dwieście tysięcy spraw w całej Polsce i tak jest niespotykanie wydajne i tak widząc, ile spraw każdy poszczególny sędzia musi rozstrzygnąć, jest to w moim odczuciu bardzo fajna w tej chwili bardzo fajny czas na prowadzenie tych spraw i dobrze wygląda to wszystko w, w ramach orzecznictwa. Dlatego nie bójcie się ani pozywać banku, ani nie denerwujcie się, jeżeli wasza sprawa nie skończyła się jeszcze w ciągu tych trzech miesięcy, bo warto na koniec dnia uwolnić się na zawsze od tego kredytu. Nie tylko sami będziecie szczęśliwi, ale też podziękują Wam za to wasze dzieci.
Drodzy Państwo, za nami kolejny webinar. Tym razem tematem była mobilizacja do działania, czyli przekuj irytację w motywację i szczęście. Zapraszam Państwa do obejrzenia najciekawszych fragmentów właśnie tego webinaru.
To teraz porozmawiajmy o tych zyskach, o tym, co zyskujemy po wygranej sprawie frankowej albo właśnie w momencie uzyskania zabezpieczenia roszczenia. No, pierwsza rzecz, która się pojawia w badaniach, to podwyższa się standard naszego życia.
No to jest poniekąd oczywiste, no bo y, ta część budżetu, która miesiąc w miesiąc była przeznaczana na spłatę rat kredytowych, no teraz może być przeznaczana na wszystkie inne nasze potrzeby.
Mhm.
I to też tutaj w tych opowieściach padało, że frankowicze nagle mogą właśnie pozwolić sobie na wakacje, na żeby wyjechać i się szkolić za granicę, że w ogóle biorą pod uwagę, że chcie, teraz chcieliby założyć firmę, a wcześniej bali się, że to jest za duże ryzyko, że nie mogą sobie na takie ryzyko pozwolić, a no bez ryzyka nie ma rozwoju.
Tak, to jest niesamowite.
Więc no to jeszcze pokazuje, że banki też tak w ten sposób nas hamowały. No nie pozwalały nam na przykład iść za głosem naszych potrzeb jakichś. E...
Kompetencji, marzeń, wszystkiego, co mogło nas spotkać, a nas nie spotkało przez ten kredyt frankowy, bo ten wyższy standard życia, to to się mówi, często wszystkim się wydaje, że wyższy standard życia to nagle, wiesz, kupujesz sobie nie wiem, luksusowego Mercedesa i rozbijasz się nim po centrum miasta.
Tak. Mhm. Mhm.
No nie, ten wyższy standard życia to są właśnie na przykład pierwsze od kilkunastu lat wakacje z całą rodziną. I to nie wakacje zagraniczne all inclusive gdzieś daleko, tylko to są wakacje, gdzie nie jedziemy na działkę do najbliższej rodziny, tylko jedziemy wszyscy razem nad morze i faktycznie odpoczywamy. Bo na ten odpoczynek, to mówiła Barbara też, wspominana w Szwajcarii, że ona nawet wyjeżdżając na wakacje nie czuła, że odpoczywa, bo cały czas myślała o kredycie i czuła się winna, że jest, tak, że jest na wakacjach.
Mhm. Że nie potrafię odpocząć. Ale jeszcze a propos tych luksusów, które mogą spotkać frankowiczów. Ja mam w pamięci jedną historię, kiedy frankowiczka mówiła po tym, jak wygrała prawomocnie z bankiem, że wreszcie może pójść na obiad do restauracji i kupić rzeczy, ubrania swoim dzieciom nieużywane.
Nie w lumpeksie. Tak. To są niesamowite historie, że e, to jest ten wyższy standard. To jest coś, co wydawać by się mogło nam oczywiste, a co straciliśmy przez to zobowiązanie frankowe, którego nie byliśmy w stanie przewidzieć.
I to też dobrze obrazuje to, jak zubożała przez ten kredyt ta grupa ludzi, których, która zdecydowała się piętnaście lat temu na właśnie.
Ta dobrze zapowiadająca się, aspirująca grupa społeczna, która tuż po studiach została uwikłana w najtrudniejsze i najcięższe zobowiązanie finansowe. No ci ludzie dziś, kolejna rzecz, która pojawia się na drugim miejscu po właśnie tych dobrach materialnych, to jest spokój.
Hmm.
Coś nie do przecenienia, prawda? Spokój, czyli na przykład lepszy sen.
No dokładnie. No.
Bo frankowicze nie śpią, nie śpią, nie śpią notorycznie. To się też, to jest ta konsekwencja zdrowia psychicznego i tego obciążenia, które bardzo mocno ich dotknęło. I nagle <laughs> mogą spokojnie zasnąć głębokim snem, wiedząc, że nie muszą się martwić o przyszłość swojej rodziny, o to, że dzieci stracą dach nad głową albo nie daj Boże odziedziczą to najbardziej toksyczne zobowiązanie w życiu.
No i też się wydaje, że to jest takie nasze podstawowe prawo do tego, żeby móc odpoczywać, żeby właśnie się nie denerwować, żeby znaleźć przestrzeń, kiedy się czujemy bezpiecznie, spokojniej. No a dla, dla frankowiczów to jest luksus.
Tak, realizacja pasji. To też jest coś, co odzyskują frankowicze, czyli mogą sobie pozwolić wreszcie na spełnianie swoich marzeń, wycieczkę na przykład rowerową po Europie, na coś.
Mhm.
Na...
Inna sprawa, że świetne są te marzenia, które spełniają frankowicze. Naprawdę mają takie pomysły, że pozazdrościć im można fantazji, że właśnie wycieczka rowerowa z całą rodziną, że jakaś podróż.
Mhm.
Drodzy Państwo, niedawno Katarzyna Urbańska w swoim programie Okiem byłej Frankowiczki rozmawiała z Agnieszką Bujak. To bardzo poruszająca rozmowa. Teraz tę rozmowę przelaliśmy na papier i ona cały czas robi na wielu członkach, chyba na wszystkich, piorunujące wrażenie, bo jest to prawdziwa historia, czasami smutna, ale z dobrym zakończeniem.
Tak, rozmowa bardzo poruszająca, szczera, dlatego też członkowie społeczności Życia Bez Kredytu bardzo często w rozmowach i w postach, w komentarzach pod postami również się na ten temat wypowiadają, bowiem no, trzeba zrozumieć, jak ten kredyt działa i tu właśnie w tym kontekście na dzieci, na karierę, na możliwość w ogóle podchodzenia do życia z perspektywy tego, co nas czeka, no bo wiadomo, że żyjemy tu i teraz, ale każdy ma jakieś plany, bądź chce je mieć. I nagle okazuje się, że ten kredyt powoduje, że możesz sobie te plany chcieć mieć, możesz je nawet układać, ale tak naprawdę ten toksyczny produkt, który jest skonstruowany w sposób nieuczciwy, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, w sposób rażący, naruszający zasady współżycia społecznego, mówię to na podstawie wyroków, które mamy prawomocne, no powoduje nie mniej, nie więcej, tylko ogromne i no powiedziałbym naprawdę straszne um, spustoszenie w życiu, a ta rozmowa pokazała w szczególności, jak się odmieniło życie po prawomocnych wyrokach.
Drodzy Państwo, zapraszamy serdecznie do lektury, a ja zapraszam Państwa do obejrzenia programu Katarzyny Urbańskiej Okiem byłej Frankowiczki.
Rosnące raty, to, że ten kredyt stał się takim zobowiązaniem nie do spłacenia, wpływa mocno na psychikę, ale też ozdrawia, osłabia naszą wydolność fizyczną. Też nagle okazało się w tych badaniach, że ponad dwadzieścia procent ludzi zrezygnowało ze specjalistycznej opieki medycznej w związku z tym kredytem, prawda?
Znaczy w ogóle ta rezygnacja z takich podstawowych potrzeb to jest osiemdziesiąt ileś procent, ale tak, około dwudziestu to jest, to są te osoby, które rezygnowały ze specjalistycznej opieki zdrowotnej.
Rozwijmy to może. Czym jest ta specjalistyczna opieka zdrowotna?
A, no właśnie, to chyba warto powiedzieć. No, tak, a nie inaczej dzia- działa system ochrony zdrowia w naszym kraju i często musimy iść prywatnie do lekarza, żeby zdiagnozować, no nie wiem, chociażby podejrzenie nowotworu. No i wtedy musimy wyłożyć na takie badania specjalistyczne w prywatnej klinice pieniądze. Frankowicze, osoby obciążone takim toksycznym kredytem niespłacalnym, pierwszą rzeczą, którą robią, kiedy dostają wypłatę, to jest spłata raty, no bo to im zapewnia bezpieczeństwo, dach nad głową, dokładnie.
Mhm. Dach nad głową.
Dlatego wszystkie inne potrzeby, nawet takie nam się wyda- wydają podstawowe, typu ochrona naszego zdrowia, niestety są spychane na margines. I to jest jedno, że właśnie specjalistyczna opieka lekarska, ale też edukacja dzieci.
Nie mówię tutaj do końca o prywatnych szkołach, ale chociaż to też jest ważne, ale też, nie wiem, językach, całym takim rozwoju osobistym.
Mhm.
Pani Edyta, która opowiadała nam o tym, jak jej córka była bardzo utalentowaną tancerką, ale ona ze względu na to, jak kredyt bardzo obciążał jej rodzinę i budżet domowy, no nie mogła pozwolić sobie na to, żeby kontynuować prywatne lekcje, żeby rozwijać talent swojego dziecka i musiała powiedzieć jej wprost, że nie stać ją na to i nie będzie tego robić.
Tak. Mhm.
No to są te wszystkie rzeczy, z których rezygnujemy, które nam się wydają podstawowe, czyli wspieranie rozwoju naszych dzieci, czyli opieka lekarska, czyli w ogóle tak chęć rozwijania się w jakimkolwiek stopniu, w jakimkolwiek obszarze, na przykład nie wiem, sporty, tak, to, to też da, daje nam, czy wakacje.
Tak. Mhm.
To są takie podstawowe rzeczy, które zapewniają nam, nas też, nam też dobrostan psychiczny. Z tego wszystkiego musimy rezygnować, bo najważniejsza jest rata, która jest nieprzewidywalna, bo to jest jeszcze ten aspekt wśród frankowiczów, że nigdy nie wiemy do końca, jak duże będzie comiesięczne obciążenie wobec banku, więc nie wiemy, nie wiemy, ile mamy dodatkowego budżetu, takiego podstawowego tak naprawdę, na to, żeby no, zabezpieczać swoją rodzinę i siebie, rozwijać i e, zdrowie też zabezpieczać na przykład.
No tak, wakacje. Tak, no te wakacje, o których wspomniałaś, to była pierwsza rzecz, z której rezygnują frankowicze, ale wakacje to jest pewnie takie pojęcie, może się wydawać abstrakcyjne, czyli ojej, każdy by chciał pojechać na wakacje zagraniczne.
Tak. Mhm.
Nie, bo wakacje w tym kontekście badań to jest wyjazd na kilkudniowy odpoczynek pod namiot na Mazury, więc to są tego typu rezygnacje, coś, co tak naprawdę daje nam komfort psychiczny. A frankowicze, co też wyszło nam w badaniach, często pracują na dwóch, na trzech etatach, wyjeżdżają za granicę, żeby spłacać swoje zobowiązania, bo wyszło nam też w badaniach emigracja zarobkowa w związku z kredytem.
Mhm, dokładnie. Mhm.
Drodzy Państwo, oczywiście nie zapominamy o wyrokach korzystnych oczywiście dla frankowiczów. Cały czas przypominamy, że wszystkie informacje są na bieżąco aktualizowane, no, no, informacje oczywiście na temat kolejnych wygranych. Zapraszamy na blog, zapraszamy do naszych social mediów.
Jest też wyszukiwarka na naszej stronie Życie Bez Kredytu, gdzie możecie konkretnie obserwować te wygrane dotyczące waszego banku.
Drodzy Państwo, a przed nami ostatni punkt programu, czyli odpowiedzi na pytania internautów. Rozpoczynamy od pytania pani Wioli. Jestem po rozwodzie. W jaki sposób mam składać pozew?
O, to jest tak, tutaj każda sytuacja jest inna. Sam fakt rozwodu oczywiście nie przeszkadza w pozwaniu banku. Kwestia jest, czy drugi kredytobiorca chce w tym uczestniczyć. Można przygotować różnego rodzaju dokumenty, które będą przy-, złożone razem z pozwem, mówiące o tym, kto spłacał, do którego momentu, czy była rozdzielność majątkowa wcześniej, czy dopiero ustała, e, ustał związek małżeński i wtedy, e, również ta wspólnota małżeńska ustała. Także jest dużo, e, różnego rodzaju wariantów. Prowadzimy już kilkadziesiąt przynajmniej takich spraw, e, dotyczących e, osób, które są po rozwodzie, więc tutaj nie jest to problemem, tylko po prostu do każdej sprawy trzeba podejść indywidualnie. Zachęcam jak zwykle do wysłania dokumentów na info małpa życie bez kredytu kropka p l, no i tam w odpowiedzi otrzymacie dalsze instrukcje, co trzeba zrobić właśnie w tym konkretnym przypadku.
Napisał do nas, te, do nas też pan Sebastian. Przy pozwie jest składany wniosek o zabezpieczenie roszczeń. Sąd postanawia o oddaleniu wniosku. Czy wniosek ten można złożyć ponownie na dalszym etapie procesu?
No tutaj w, praktyka w, w Wydziale Frankowym w Sądu Okręgowego w Warszawie w dwudziestym ósmym jest taka, że faktycznie jeżeli są przesłanki, które dotyczą tak zwanego interesu prawnego i ten interes prawny się pojawił, między innymi tutaj patrzymy przez pryzmat tego, że została spłacona większa kwota kredytu niż była pierwotnie składana, no to oczywiście są, jest to możliwe i takie sytuacje mają miejsce, mimo że według naszych, powiedzmy, rozumienia przepisów taki wniosek już nie powinien być drugi raz składany. Natomiast jeżeli ta praktyka jest korzystna dla konsumentów, to oczywiście to można zrobić i to też w przypadku naszych klientów robimy.
Czy z pozwu zbiorowego można przejść na indywidualny? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Pyta pan Wiesław.
No przejść nie można, natomiast obok pozwu zbiorowego, który zapewne będzie trwał jeszcze latami, oczywiście w zależności od tego, który to jest bank, ale takiej sytuacji mamy bardzo dużo, no to można po prostu zweryfikować to, jakie są roszczenia w ramach powództw zbiorowych i najczęściej nie są to roszczenia o stwierdzenie ważności umowy. To oznacza, że w postępowaniu indywidualnym jak najbardziej można wytoczyć je niezależnie od tego postępowania zbiorowego, no i wtedy złożyć pozew o zapłatę z uwagi na stwierdzenie nieważności umowy, która powinna być również w sentencji takiego wyroku.
Kamil, bardzo Tobie dziękuję. Dziękujemy Państwu za uwagę, za obejrzenie kolejnego odcinka oczywiście najlepszego programu o Frankowiczach i dla Frankowiczów, czyli Ekspresu Frankowiczów. Widzimy się już za tydzień w kolejną niedzielę punktualnie o dwunastej.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.